Witajcie, witajcie w pierwszym odcinku nowej serii z craftingów. Tak wygląda crafting e, krzesiwa. Ogień otula odległą galaktykę. Ono ma jakieś dwadzieścia cztery użyć. Następny jest kompas. On jest kraftowany w ten oto sposób. Później lina, później wędka. Która, uwaga, ma... Wiecie? Dwa, dwadzieścia. Hmm. Patrzcie, łowię w piasku. Om. Mamy. Mamy mało. Słuchajcie. O. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tak był. Tak wygląda crafting wędki. To jest crafting książki, to magicznej latarni bacon. Gdybyście nie wiedzieli, to netherową gwiazdę zdobywa się po zabiciu Withera. A to jest bacon. Prawda, że fajny? Gdy zrobicie tak, to będziecie mieli te dwie moce. Gdy zrobicie drugą część, to te dwie moce. Trzecią siłę. A cała piramida daje na wam, czyli dziewięć na dziewięć daje wam regenerację, czyli dodatkowo. Zbieramy i, i zdobywa. No bo Minecraft byłby głupi, gdybyśmy w ogóle długo miał zmienioną teksturę bacon. Dobra, tu mamy stół do enchantowania. Tu musi być obsydian, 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 diament, diament, książka. Kartka, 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 kompas, mapa.
Mapa po kliknięciu. W ogóle teraz inaczej się niszczy mapą. Bo kiedyś to mapą się niszczyło, a teraz tak na siłę chce się zniszczyć dany blok. Tylko na siłę nie chce się niszczyć tej mapy. Wow, kiedyś było inaczej. No nie. I to to tak wygląda mapa po postawieniu. No nieźle. Tak robi się, tak się kraftuje ten, ten, nie lustro, tylko ten, no, zegarek. Tak, nożyce się kraftuje tak. Baner jest bardzo fajny, no popatrzcie. I zauważyłem, że no po prostu wydawało mi się, że zmienia swą teksturę. Kolejna rzecz to dywan. Dywan idzie pod... I to by było na tyle z tego odcinka craftingów. Przypominam, że to już drugi. I tak. Wypadało wam by powiedzieć, co będę robił. Uwaga. Jeszcze jedna taka ogólna zmiana. To tak. Ludzie, mam nową serię Minecraft budowlę, która no powiedzmy prawie codziennie będzie się pojawiała. Za to, że nie było w niedzielę filmów chyba. Nagrałem kilka filmów, wrzuciłem filmy i ogólnie masakra. Musiałem pełno filmów wrzucić. Nie wiecie, jak się namęczyłam, ale dajcie mi łapkę w górę, to pokażę wam crafting cooks jabłka przed wersją Minecrafta jeden dziewięć i tego słabszego jabłka. I pokażę też teraźniejszy crafting. Może jeszcze, może pokażę wam taki no crafting tajny na półpłytkę śniegową.
Andezyt, dioryt i granit, albo też może wam pokażę crafting na zbro- części zbroi, ale też może wam pokażę pewien stary crafting, którego pewnie nigdy nie użył. A skąd nie wiem. Ale zdradzę wam, że mam serię pomysłowych dekoracji z Minecraft. Trzymajcie się i cześć. Pa, pa!